Cześć, w dzisiejszym odcinku zamkniemy w słoiku prawdziwy kawałek lasu. I to nie byle jaki, bo zamieszkają w nim żywi lokatorzy. Zapraszam do oglądania. Najważniejsza rzecz, jakiej potrzebujemy, to oczywiście słój. Odpowiednio duży, powinien też posiadać korkową przykrywkę. Wszystkie rośliny, które wybrałam do zasadzenia w tym słoju, są w odcieniu soczystej zieleni. Bardzo przydatne będą takie narzędzia jak długie nożyczki, długa penseta i patyczek. Zaczynamy oczywiście od podłoża. Na samym dnie słoika umieszczę warstwę keramzytu. Spełni on rolę drenażu. Będzie tam odpływał nadmiar wody z podłoża, który następnie będzie się skraplał i parował. Dzięki temu takiego słoika nigdy nie trzeba podlewać. Kolejnym niezbędnym i bardzo ważnym elementem podłoża będzie warstwa węgla aktywnego. Będzie on filtrował zanieczyszczenia. Ja używam dokładnie takiego węgla, jakiego używa się w filtrach akwarystycznych. A na węgiel wysypuję białe, drobne kamyki. Ta warstwa nie ma żadnej specjalnej funkcji, ma po prostu spełniać rolę dekoracyjną. W ciekawy sposób oddzieli ona od siebie dwie ciemne warstwy. Na kamienie wysypuję cienką warstwę rozrobionego z wodą włókna kokosowego. Na początku wspominałam, że w tym słoju zamieszkają żywi lokatorzy. Właśnie z tego powodu mieszankę do podłoża musimy przygotować w specjalny sposób. W słoju zamieszkają żyjątka, które żywią się martwą materią, m.in. liściami dębowymi i próchnem drewna. Dlatego do mieszanki podłoża dosypuję dużą ilość wypieczonych wcześniej w piekarniku liści dębu. Następnie dodaję także próchno z drzewa liściastego. Mech torfowiec doskonale sprawdza się, kiedy chcemy w naszym podłożu utrzymać dużą wilgotność. Zalewam suszony mech małą ilością gorącej wody i czekam, aż urośnie. Następnie dodaję go do naszej mieszanki. Nasi lokatorowie powinni mieć zapewniony dostęp do wapnia, dlatego do podłoża dodaję też pokruszoną sepię. Sepia to kość mątwy, która jest bardzo bogata w wapń. Sepia to kość mątwy, która jest bardzo bogata w wapń. No dobra, to już wszystkie składniki naszej mieszanki. W takim razie teraz dokładnie wszystko wymieszam. Teraz to wszystko mogę umieścić już w słoiku. Podłoże umieszczam specjalnie pod dość dużym kątem. Zaraz zobaczycie dlaczego. Głównym elementem wystroju w naszym słoju będzie prawdziwa czaszka kozła, czyli samca sarny. Jeśli dobrze poszukacie, możecie sami znaleźć taką czaszkę w lesie. Należy oczywiście ją wcześniej dobrze spreparować. Czaszkę na chwilę umieszczam w słoju, żeby wybrać odpowiednie dla niej miejsce. Pierwszą rośliną, jaką zasadzę w słoju, będzie Pilea glaucophylla. Jest to roślina o bardzo drobnych liściach. Spróbujemy osiągnąć taki efekt, jakby roślina wyrastała bezpośrednio z czaszki. Dlatego jej korzenie przeciągam przez jej oczodół. Ok, tak przygotowany zestaw delikatnie umieszczam w słoiku.
Teraz oczywiście muszę umieścić korzenie rośliny w podłożu. Nie jest to takie proste, jakby się wydawało, ponieważ moje ruchy ogranicza wąski otwór w słoju. Dlatego warto czymś się wspomóc. Ja tutaj pomagam sobie patyczkiem do sushi. Okej, wygląda na to, że wszystko na razie się trzyma. Tak to na razie wygląda. Kolejną rośliną, jaka znajdzie się w słoju, będzie miniaturowa paproć Nephrolepis cordifolia. Paprocie posiadają bardzo delikatne korzenie, dlatego nie będę ich dokładnie oczyszczać z ziemi. Patyczkiem wykopuję dziurę w podłożu, a następnie umieszczam tam paprotkę. W opisie tego filmu znajdziecie spis wszystkich roślin. Znajdziecie też tam linki do użytych przez nas produktów. Jako element wystroju użyję takiej gałązki o ciekawym kształcie. Zaczyna wyglądać już nieźle, ale dalej czegoś tutaj brakuje. W słoiku zasadzę jeszcze dwie małe szczepki zielonej fitonii. Standardowo pomagam sobie patyczkiem. Wykopuję nim małą dziurkę w podłożu, w której umieszczę potem korzenie fitonii. A przy samym sadzeniu bardzo pomocna będzie penseta. Przyszła pora na detale. Tutaj użyję dużego płatu zielonego suszonego mchu oraz małych kawałków drewna. Umieszczam je w różnych miejscach słoju, tam gdzie po prostu wydaje się być pusto. Małymi fragmentami mchu zapełniam praktycznie całą powierzchnię podłoża w tym słoiku. Dzięki temu całość będzie wyglądała bardziej naturalnie i będzie bardziej przypominała las. Pomagam sobie tutaj oczywiście pensetą i patyczkiem. Fragmenty mchu dociskam też mocno do podłoża. Słoik obkręcam dookoła i powoli zapełniam wszystkie puste powierzchnie, dzięki temu nic nie pominam. Na powierzchni umieszczam również trochę kawałków pokruszonej sepii. Ok, porozmieszczam jeszcze kilka drewienek.
A wszystko posypuję jeszcze pokruszonymi kawałkami liści dębowych. Dzięki temu po pierwsze lokatorzy będą mieli lepszy dostęp do pożywienia, a po drugie dzięki temu uzyskamy bardziej naturalny efekt. Tak naprawdę im większy bałagan, tym bardziej naturalnie. Okej, i jeśli chodzi o wystrój, to już wszystko. Chyba sami przyznacie, że wygląda jak prawdziwy kawałek lasu zamknięty w słoiku, prawda? Mi się bardzo taki efekt podoba. Oczywiście niewiele zwierząt nadaje się do życia w takim zamkniętym słoju, ale do takich, które zdecydowanie będą się czuły w nim dobrze, należą roślinożerne wije. W naszym słoiku zamieszka kilka sztuk kulanek Porcellio laevis w odmianie kolorystycznej Dairy Cow, co po polsku znaczy mleczna krowa. Chyba dość łatwo się domyślić, dlaczego ta odmiana kolorystyczna została tak nazwana. Są one białe, ale posiadają nierównomiernie rozłożone czarne kropki. Jeśli chodzi o krocionogi, są to bardzo niedoceniane zwierzęta. Powszechnie niestety są uznawane za szkodniki. To dość przykre, ponieważ są one bardzo potrzebnymi zwierzętami w naszym ekosystemie. Żywią się one szczątkami roślin, czy na przykład rozkładającą się ściółką leśną. Są takimi leśnymi sprzątaczami. Zabieram się za umieszczanie naszych lokatorów w słoiku. Jeśli chodzi o tradycyjne lasy w słoiku, powinny być one stale zamknięte. Jednak jeśli chcemy, żeby w naszym słoju zamieszkali lokatorzy, będziemy zmuszeni do otwierania raz na jakiś czas słoika, aby uzupełnić zapasy wapnia albo po prostu pożywienia. Oczywiście nie będziemy musieli tego robić ani codziennie, ani co tydzień. Wystarczy zrobić to raz na kilka miesięcy. Trochę na pewno im zajmie przetrawienie wszystkich liści oraz drewna znajdującego się w tym słoiku. Co ważne, póki mają dostęp do szczątek roślinnych, takich jak właśnie liście, nie zaczną żywić się żywymi roślinami. Krocionogi i kulanki zaczynają podgryzać korzenie roślin dopiero wtedy, kiedy są naprawdę głodne. W zamkniętym słoju wytwarza się prawdziwy, mały ekosystem. Rośliny wytwarzają odpowiednią ilość tlenu, dlatego nie musimy martwić się o wentylację. Oczywiście, aby taki ekosystem się wytworzył, słoik nie może być zbyt często otwierany. Przy każdym otworzeniu słoika będziemy destabilizować ten system. Więc w przypadku słoika z lokatorami nie otwierajmy go częściej niż raz na kilka miesięcy, a w przypadku słoika bez lokatorów najlepiej w ogóle go nie otwierać. Możemy teraz poprzyglądać się naszym lokatorom, ponieważ w tym słoju bardzo dobrze odwzorowane jest ich naturalne środowisko. To teraz jeszcze podleję cały słój. Przez pierwsze kilka dni należy dać roślinom przyzwyczaić się do nowych warunków.
Przez pierwszy tydzień słój należy często wietrzyć. Przez pierwszą dobę nawet możemy go nie zamykać. Dzięki temu rośliny nie przeżyją tak dużego szoku, po pierwsze związanego z przesadzaniem, co wiadomo jest dla każdej rośliny obciążające, a po drugie z nagłą zmianą wilgotności, ponieważ w takim słoju oczywiście jest ona dużo większa niż w pokoju. Oczywiście nie jest to wymagane, ale ja w pokrywie słoju polecam zainstalować oświetlenie. W tym celu najlepiej sprawdzi się lampka LED na baterię, uruchomiona pilotem. Oczywiście dzięki pilotowi nie będziemy musieli otwierać słoika za każdym razem, kiedy będziemy chcieli zgasić lub zapalić lampkę. Aby zainstalować lampkę w pokrywce, najpierw zaznaczam na pokrywce jej kontur ołówkiem. Następnie nożykiem do tapet wycinam korek po obrysie. Następnie na odpowiednią głębokość wydłubuję korek ze środka. Lampkę do przykrywki przyklejam bardzo silną taśmą obustronną. No to zostało nam zamknąć nasz słój i przetestować oświetlenie. Jak widać, wszystko działa jak należy. Jeśli macie jakieś pytania, oczywiście możecie zadać je w komentarzu pod tym filmem. Postaram się odpowiedzieć na wszystkie. Może pamiętacie, ale na naszym kanale pojawił się już jeden las w słoiku. Link do tamtego odcinka znajdziecie w opisie filmu. Za kilka miesięcy postaramy się nakręcić filmik, w którym pokażemy Wam, jak wyglądają takie lasy w słoiku po czasie. Jeśli filmik Ci się podobał, koniecznie zostaw łapkę w górę. Oraz serdecznie zachęcam do subskrypcji naszego kanału. A ja się już z Wami żegnam i zapraszam do obejrzenia efektu końcowego. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!